Jesteśmy na osiedlu przepięknym, Miłocin. Za mną, szanowni Państwo, długo wyczekiwana przez mieszkańców droga parkowa. Cieszę się, że udało mi się dotrzymać obietnicy i zrealizować tą drogę. W części już wykonana, a lada dzień ruszamy z drugą częścią po rozstrzygniętym właśnie przetargu. Będą korzystać z niej mieszkańcy, którzy tak długo na nią czekali, ale nie tylko mieszkańcy tego osiedla. Jestem pewien, że będą przyjeżdżać tu również mieszkańcy całego Rzeszowa, bowiem jak spojrzycie Państwo w tamtą stronę za domami, widać park, w części już przez nas urządzony, ale obiecaliśmy, że cały ten zielony park, e, tak ważny, tradycyjnie ukształtowany w tym miejscu, wróci do Rzeszowian i tego również dotrzymaliśmy. Myślę, że możemy wspólnie zastanawiać się, jak go nazwać, a my zaczynamy go urządzać, włącznie z tężnią, którą obiecaliśmy dla tego osiedla i Centrum Edukacji Ekologicznej wspólnie z Zespołem Agroprzedsiębiorczości. Zatem do zobaczenia na Miłocinie.